Hejka, to Milenka. Hejka, to Milenka. Pokażę wam, jak dzisiaj się bawię w szkole. Wiola, Sarenka Hania.
Cześć.
Wiola, Wiola jako wiewiórka, Raczek Romek i, Pi,
Cześć. Siemka. Hał, hał, jestem piesek Piotruś.
i Piotruś pies.
Cześć, jestem Sikorka Sonia.
Bardzo cię kocham, Sonia.
A ja Meduza Milenka.
A tutaj jest ba, bo, Bolek.
Bolek Bocian, kle, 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 kle. Cześć, dzieciaki.
Dobra, siadam na swoje miejsce. Proszę pani.
Dzień dobry, dzieci.
Wiolu.
Dzień dobry, proszę wyjąć, Milenko, jeszcze książeczkę.
Dobrze. O tą pani nie...
Tak, dokładnie tą książeczkę proszę wyciągnąć. Dzisiaj zaczynamy lekcję przyrody.
Dobrze, proszę pani.
Czy wszyscy są przygotowani do lekcji?
Tak.
Pewnie, że jesteśmy. Hał, hał, ja jestem! Proszę mi, dzieci, odpowiedzieć na takie pytanie. Dzisiaj tematem jest, jakie mamy pory roku.
Ja wiem, ja wiem.
I jaka jest teraz pora roku? Milenko, proszę.
Mm, jesień.
Tak, brawo, jest jesień. To teraz następne pytanie. A po
Ja, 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 ja.
Hej, wiewiórko, jeszcze nie zadałam pytania.
Dobrze.
Po czym poznajemy jesień?
O liściach.
Milenko, pierw podnosimy rękę, a potem dopiero odpowiadamy.
Mhm. Ja.
Tak?
O liściach.
Tak, zgadza się. Kle, kle. Po tym, że odlatujemy do ciepłych krajów. Tak, Bolku, masz rację. A jeszcze po czym poznajemy tą jesień? Wiecie, dzieci?
O wiewiórkach.
O wiewiórki, że są w lesie. A jakie jeszcze w lesie albo w parku idzie spotkać rzeczy?
A ja widziałam w parku wiewiórki dwie.
Ło, super! Gdzie skakały po drzewkach te wiewiórki?
Tak, i chodziły po trawce.
No tak.
I
Jeszcze ja chciałem coś powiedzieć. Tak, piesku Piotrusiu? Że w lesie jeszcze są żołędzie i kasztany. Tak, zgadza się, zgadza się.
proszę panią, a wiesz, że w jesień spadają żołędzie i kasztany i, i wiewiórki zbierają na zimę te żołędzie na zimę, żeby nie były głodne i śpią w zimie.
Tak? Tak, brawo, tak. To teraz przejdźmy do następnego pytania.
Ja, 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 ja
Jeszcze nie zadałam pytania. No tak. Poczekaj na swoją kolej, dobrze? No to teraz dajmy szansę wiewiórce Wioli. Powiedz nam, wiewiórko Wiolu.
Ja bardzo lubię żołędzie.
No tak, bo ty jesteś wiewiórką. Powiedz mi tylko, jakie...
I zawsze, i zawsze, i zawsze wchodzę po drzewka, żeby je zbierać do koszyczka do mojego domku.
No tak, a powiedz mi tylko, wiewiórko Wiolu, jakie zwierzątka szykują się do zimowego snu?
O, ja, ja i jeżyk i niedźwiedź.
Tak, jesteś bardzo mądra, wiewióreczko. A
Kocham bardzo panią.
super, ja ciebie też. Wszystkie dzieciaczki was kocham. No tak, tak. My ciebie też, proszę panią, kochamy.
I ja, proszę pani, panią kocham.
Na koniec jeszcze zadam wam bardzo proste pytanie. Co jedzą albo co uwielbiają najbardziej jeść króliki? Czy ktoś z was wie?
Marchewki!
No, Milenka odgadła. No to teraz czas na przerwę. Drrr. Wyciągnijcie sobie, dzieciaczki, śniadanko, napijcie się picia.
Ja mam swoje picie.
Dobrze, to się podziel z dzieciaczkami tutaj. Bo wiewiórka też by się na pewno napiła, prawda?
Wiewiór
Tak, tak. O, ja też chcę pić, ja też. O, jeszcze ja, kle, kle, kle. Kle, kle, kle.
po kolei.
No dobra, dobra, będę ostatni jak zwykle. A, dziękuję ci. Niam, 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 niam.
I ja jeszcze.
No i na końcu się napije nasza Milenka jeszcze. O, chyba była bardzo spragniona.
I podzielę się jabłuszkiem i mandarynką.
Masz takie jeszcze śniadanko drugie.
I ciasteczka.
Ja cię kręcę. No to jemy. Smacznego. A wy opowiedzcie, co jecie na śniadanko w przedszkolu albo w szkole. Niam, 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 niam. I poprosimy was o dużo łapek w górę i subskrypcję kanału, żebyście o nas zawsze pamiętali.
I ty. I ty, ty.
O, i teraz jeszcze wszyscy po kolei muszą zjeść. No, kle, kle, znowu jestem na końcu.
Później dostajesz mandarynkę, ty później pierwszy.
Hmm, dobrze. Przygotowałam dla was kolorowanki.
Dobrze panią, że wzięłam piórnik.
Tak, proszę, Milenko, tutaj kolorowanka dla Milenki.
I dla Wioli.
I tak, wy jesteście razem jako jedna drużyna. Super, cieszę się, że mnie Milenka wybrała.
I tutaj przygotowałam dla was, łobuziaki, drugą część.
Rozdam wszystkim kredki.
Proszę tutaj kolorowankę sobie wziąć i kolorujemy teraz.
Rozdam wszystkim kredki.
Kle, kle, poproszę kredki.
No dam.
Ho, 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 ja też. Proszę panią, a mnie boli bardzo brzuszek. Nie chcę kolorować. Chcę iść do domu. Łe, łe.
Tutaj macie kredki.
O, dziękujemy ci, Milenko. <laughs> Boli brzuszek. Łe, łe. Łe, łe. O, Milenka cię tutaj przytuli. I pogłaska.
Usiądź sobie na...
Musisz sobie chyba odpocząć. Chodź, położymy cię.
Romek, odpocznij tu sobie, będzie ci wygodnie.
Dobrze. Musi zadzwonić moja pani po moją mamę. Bo bardzo boli mnie brzuszek. Zadzwonię po twoją mamę, Romku Raczku. Dobrze, proszę panią, bo bardzo mnie boli brzuszek, już nie umiem wytrzymać. <laughs> Dobrze. Trrr, trrr. Dzień dobry. Chciałam zadzwonić, żeby państwo przyjechali po Raczka Romka. Niestety rozbolał go brzuch przed plastyką. Dobrze, już będziemy. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Przyjadą po ciebie, nic się nie martw, odpoczywaj sobie. A teraz wracamy do naszych zajęć. Czy pokolorowaliście już obrazki?
Wiolu? Jeszcze nie. Mm.
Milenko, jak ci idzie? Masz już coś pokolorowanego?
Jeszcze nie.
O, to musisz się starać.
Mm.
Co to za obrazek jest?
Um, to jest Stitch.
Czy wy wiecie? Znasz go?
Oglądałam go wczoraj. Um, jest niebieski.
Aha. Naprawdę?
Tak.
A jest dobry czy zły?
O, od początku był zły, a później był dobry, bo go ta dziewczynka uczyła.
Aha, no świetna bajka. To kolorujemy. A wam jak idzie? Dopiero zaczynacie? Tak, tak, zaczynamy, proszę panią. Dobrze. Pokażcie, tu pokażcie. A, to jest chyba Moji Pops. Kto zna Moji Popsa?
Ja! Proszę panią, a im się wymienia buźki.
Naprawdę?
I tam jest inna wtedy.
Wow, tak, zamienia się im buźki, zamienia się. Raz mają smutną, raz wesołą.
I raz płaczącą bardzo.
Uuu, faktycznie tak jest. Faktycznie, wszystko zależy od ich humoru. A wy zbieracie Moji Popsy? Napiszcie nam w komentarzach.
Mm, mm.
No to resztę prac skończycie w domu, bo zaraz będzie dzwonek.
Pakujcie się powoli.
Dobrze, proszę panią. Au! Proszę panią, Bolek mnie uderzył w głowę, rzucił papierkiem.
Kle, kle, przecież to nie ja. Co ona to wygaduje? Proszę panią, to na pewno nie ja. Kle, kle. Ech, kto rzucił tym papierkiem w tą Milenkę? Milenko, czy ty kogoś widziałaś?
Nie, ja pakowałam rzeczy.
Bolek, ty tylko w tej klasie jesteś takim żartownisiem. Ho, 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 ho. Ja widziałem, to był Bolek. Nie, ja się do tego nie przyznaję. Kle, kle, ja nie. Tak, tak, to był Bolek, nawet ja to widziałam. Bolek.
Proszę zabrać ten papierek.
Dobrze, proszę mi go tutaj dać. Bolek, w takim razie idziesz do kąta. Co? No tak, do kąta. Jesteś niegrzeczny, więc będziesz stał teraz w kącie. Halo, halo, proszę panią, już mnie nie boli brzuszek. Można mnie zabrać na zabawę jakąś, ja nie chcę iść do domu.
Dobrze, Bolek.
Dobrze, weźmy go, Milenko. Na zabawę, w co się teraz pobawimy, bo jest już koniec lekcji.
Chowanego!
Wow, a kogo będziemy chować?
Wiola!
Wiolę będziemy chować? Tak, kto się chce bawić w chowanego?
Ja, ja, ja!
Ho, ho, ja się chcę bawić w chowanego. Ja też się chcę bawić w chowanego.
A ty, Milenko?
No pewnie, że się chcę bawić w chowanego. No ale niestety pobawimy się bez Bolka, bo Bolek stoi w kącie.
Kończę.
Kle, kle, przepraszam. Kle, kle, mogę się pobawić. Proszę, proszę, jest mi smutno. No nie wiem, niestety, ale masz karę. Następnym razem się pobawisz. Kle, kle.
Proszę panią, ja liczę.
O, nasza Milenka będzie liczyła. A swojaki się chowają. Ja się chyba schowam tutaj. Zobaczcie, tu na pewno mnie nie znajdzie. <laughs> Tak, tu będę siedziała. Ha, pa, pa.
Jeden.
Teraz moja kolej na chowanie. Ja się schowam chyba w tym domku, zobaczcie.
Ti, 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 to tu mnie na pewno, na pewno mnie tu nie znajdzie. Zobaczcie. <laughs> A jeszcze wiecie co? Przykryję się mebelkiem. <laughs> Pa, pa! Ho, ho, ho! A my się razem chowamy. Wejdziemy chyba do szafy. Co myślicie o tym pomyśle? Ja myślę, że to jest niezły pomysł. Dobra, wchodzimy do szafy. Siedzimy już w szafie. Pa, pa! Sikoreczka leci, sikoreczka. Zostałam jeszcze ja. Ja się chyba schowam tu na górze. Hi, hi, tu jestem. Na pewno mnie tu nie sięgnie.
Dziesięć. Szukam. Kto się nie schowa, ten kryje.
Czy Milenka tutaj ich wszystkich złapie? No ja nie wiem. <laughs> To będzie śmieszne teraz.
Mam!
Kogo złapałaś?
Meduzę Milenę.
O, wychodzisz, meduza! Jesteś złapana! No, gdzie dalej szukasz?
Tam.
O, mamy cię! O, skąd wiedziałaś, gdzie będę?
Bo widziałam twoje stópki.
<laughs> Ha, zostało nam jeszcze kto do znalezienia? Hm?
Romek.
Romek. Właśnie Romek i piesek Piotruś. Ciekawe, czy ich znajdzie.
Chyba wiem, gdzie oni się schowali. A kuku!
A, są tu. Bardzo szybko ci to poszło, Milenko. No to teraz czas do domku. Żegnamy się z wami. Pa, pa.
Papa widzowie!
Pa, pa. Dajcie nam dużo łapek w górę i subskrybujcie nasz kanał, abyśmy nagrywali dalej. Pa, pa.
Zostawcie łapki w górę.